Przyjechała trawa. Nie jakaś tam super, hiper zarąbista, ale mi to wystarczy, bo ja i tak pewnie nie będę podlewał tej trawy. Taki wór. Muszę zobaczyć, na ile ona jest. Jeden ten, ale chyba z tego co kojarzę na 1200 metrów. 973. 25 kg w worku jest. Na nasłonecznione miejsce. O, tu nawet zaznaczone mam chyba. To jest jaka to jest? Nie, to chyba nie jest ta. Dobra, zobaczę sobie, co tu ciekawego jest. Poczytam. No, ogólnie trawa jak trawa. Dla mnie to tam śrywa, co tu jest. Wydajność 40 metrów z kilograma. 400, 800, 1000 metrów gdzieś. 1000 metrów. Nie pamiętam, czy tu jest gdzieś skład. Nie, na stronie internetowej był skład. Ale to już widzieliście, kiedyś już pokazywałem, co ja tutaj siałem poprzednio. Tam jest też ta trawa zasiana. Także jak było sucha, to było żółta. Nie podlewana chyba ani raz. Nie, raz chyba ją podlewałem. Ale tylko troszkę deszczyk popadał, już się zaczyna zieleniec z powrotem. Dobra, muszę iść po jakiś nóż. Udało się za sznurek pociągnąć. Tutaj mam 1300 metrów, to mi pójdzie worek i trochę. Mam tam siewnik, ale wydaje mi się, że ręką jest to dokładniej zrobione. Znaczy dokładniej. No tak jak chcę, a ten siewnik to tak na trawę to niekoniecznie. Ten co ja mam. Albo po prostu nie potrafię. Dobra, nasypię i później będziemy siali. No i co, ile jedziemy. Najpierw sobie tak delikatnie, później będę poprawiał w razie czego. Później będę to bronował i może od sąsiada walec pożyczę. No znaczy walec, taki wałek mały. I to zawałuję, żeby mi nie uciekło, jak będzie deszcz padał.
W kolejnych latach, jak gdzieś będą jakieś dołki, to ziemi sobie podosypuję na trawę i później podosiewam trawę, jak będzie trzeba gdzieś. A taki wiatr teraz to niewskazany. Bo mi ucieka. Też bym musiał dosiać. Kurde, tego nie wyrównałem. A to dobra, później sobie zabronuję. Nie, muszę iść z tamtej strony w tą, dlatego że tak wiatr wieje. Pomysłowy Dobromil.
Niestety jeszcze mi się nie udało zrobić bron. Nie mam czasu na to. Ły. Dobrze, dobrze, że tam jest ta. Tylko nie puszczaj jej. Przejadę wzdłuż, później w poprzek jeszcze tutaj do końca.
I tak dalej do końca. No, mało widzicie, bo ciemno się już robi. Mam przejechane wzdłuż, no i teraz będę jechał w poprzek. Później tamten kawałek. No i jeszcze mam takiej zwykłej trawy do rozsiania z przodu przed domem. To na razie będzie tak doraźnie, żeby nie deptało się ziemią, żeby nie za dużo ziemi do domu nie wnosić. No i co? No i to tyle. Równiutko. Także jestem zadowolony. Nie wiem, jak to będzie to łączenie między tą trawą, co rośnie, a tą, co jest tam, czy nie będzie jakiejś różnicy w poziomach. No ale to się zobaczy. Dobra, na tą chwilę wszystko. Maszyna się sprawuje. Oby jak najdłużej. Jeszcze muszę parę rzeczy sobie dorobić, tak jak brony i tak dalej, żeby później ten kawałeczek sobie uprawiać. Tam jeszcze u taty trochę jest. Tu muszę zaorać, jest obornik nawieziony, ale to już nie dzisiaj, pewnie nie dam rady, bo jest ciemno. Idę teraz szybko jeszcze tam trawę rozsiać, tą zwykłą przed domem, żebym to dzisiaj jeszcze zasypał bronami, co by na wierzchu nie leżała. Trzymajcie się, cześć.